Większość nowotworów skóry znajduje się na głowie i szyi. To jest domena stomatologii, a już na pewno chirurgii twarzowo-szczękowej, czyli tego pogranicza. I ciężkie przypadki my odsyłamy do chirurgów twarzowo-szczękowych. Jak byłem na stażu w Bonn, to tam była chirurgia twarzowo-szczękowa połączona z dermatologią, bo onkologia dermatologiczna w Niemczech jest całkowicie w rękach dermatologów i to jest właściwie jedyne miejsce, gdzie oni sobie nie radzą, kiedy się trzeba ruszyć kość, bo jest głębiej. I odwrotnie, myślę, że mało który dermatolog w życiu codziennym tak dobrze może się przy, o ile nie jest dermatologiem estetycznym, tak dobrze się może przyjrzeć twarzy w świetnym świetle na fotelu u spokojnego pacjenta i wychwycić pierwsze oznaki nowotworzenia na skórze. I rzeczywiście e, e, no jest, są stomatolodzy, którzy to wychwytują bardzo wcześnie i trafnie wysyłają do nas w odpowiednim momencie, e, kiedy można małym zabiegiem pacjentowi pomóc. Jeżeli chodzi o nowotwory, podstawowym czynnikiem, dlaczego na skórze twarzy jest najwięcej nowotworów, jest światło. W związku z tym osoby starsze i u których widać posłoneczne zmiany na twarzy, zmarszczki, zmiany kolorytu, trzeba się przyjrzeć, czy gdzieś nie pojawiają się e, miejsca zmienionej skóry. No i są dwa najczęstsze takie nowotwory, czyli rak podstawnokomórkowy. Myślę, że stomatolodzy sobie radzą z rozpoznaniem, czyli jak mamy guzek, który ma na sobie naczynka, jest dobrze odgraniczony albo ma perełki, szczególnie perełki na obwodzie, no to wiadomo, że to jest rak podstawnokomórkowy, histologia to tylko potwierdzi. No i drugie ognisko to stany przednowotworowe. Troszkę jak leukoplakia w buzi, to mamy rogowacenie słoneczne na powierzchni skóry, kiedy skóra robi się szorstka, matowa i niewyraźnie odgraniczona od otoczenia, płaskie zmiany właśnie u osób po sześćdziesiątym roku życia. Trzeba się zastanowić, czy to nie jest już wstęp do nowotworu. I, i wtedy warto poprosić dermatologa, żeby zerknął i ewentualnie rozpoczął leczenie.